Yo! Jak powiecie to samo co ja, to was eliminuję! Szybko, wybierz dowolny batonik. Jeśli to Lion, to spadówka. No chyba że zostawiliście lajka, to dam wam jeszcze jedną szansę. No dobra, teraz wybierz dowolny kolor. Czy wybraliście czerwony? Jeśli tak, to koniec gry dla was. Lecimy dalej. Napisz w komentarzu jakąś losową emotkę zwierzaka. Kto wybrał emotkę kota, to przykro mi, ale wylatujecie. No chyba że macie zostawionego followka albo suba, to dostajecie ostatnią szansę. Teraz wybierz dowolne warzywo. Jeśli powiedziałeś marchewka, to lepiej idź szukać szczęścia w kolejnym quizie. Przedostatnie pytanie, kto wyświetla ci się pierwszy, jak klikniesz udostępnij, a następnie więcej? Jeśli to ktoś z twojej rodziny, to na razicho. Teraz najtrudniejsze. Co wybierasz? Gry komputerowe czy filmy? Jeśli twój wybór to filmy, to żegnam cię. Odpadasz.